Ja i wszelkiego rodzaju dzienniki, planery raczej nie jesteśmy ze sobą blisko, ale od jakiegoś czasu był jeden, który oglądałam w internecie i mówiłam sobie, gdybym go miała, to chyba jednak bym go wypełniała. No i tak się złożyło, że mam. Tak się zdarzyło, że dostałam. Jestem przeszczęśliwa, bo mnie kupił w tym wydaniu przede wszystkim kolor. Zaczytany planer, czyli planer dla wszystkich fanów książek i czytania. W pięknym, przepięknym brązowym wydaniu ze złoceniami i z genialnym środkiem. Zaraz Wam pokażę. Podzielony na konkretne miesiące z miejscem do uzupełniania i oceniania przeczytanych książek. Ze specjalnymi stronami na podsumowania, ale też z miejscem na dokładniejsze recenzje książek, w którym możecie sobie już coś konkretniejszego napisać. Ze specjalnymi wyzwaniami, ze specjalnymi miejscami na uzupełnianie, kolorowanie, wpisywanie, wyżywanie się artystycznie, ale przede wszystkim dalej skupianie się wyłącznie na książkach i czytaniu. No to musi być coś dla mnie już po prostu. No musi. Ja bym chciała zacząć uzupełniać go już teraz, ale z racji, że on ma miejsce na całoroczne wyzwanie czytelnicze i zaczyna się tak naprawdę od stycznia, to ja chcę się wstrzymać i zacząć sobie od tego nowego roku, uzupełniać go od zera, całego, od początku do końca. Taki mam plan i trzymajmy wszyscy za to kciuki, żebym była konsekwentna. No a na teraz to tyle. Pa!